Quest się odjebał. Hejo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak se grałem, chodziłem, latałem. A tu w ryj dostałem i mi zęby wyrywają.
I had hope for Clara, but I got you. You thought I wouldn't notice Libertad selling my Viviro to the Yankees?
You're a dead man.
When the guerrillas arrested my family in '67, me, Papa, was dragged to this very cell. I was put in the cell next door. 13. Like you, mijo. We used to talk every single night through this vent. I loved it. His voice taught me to be strong, to be a man. And then the guerrillas came. Every day a new charge. Crime by crime, piece by piece he paid to the guerrillas. But we would still talk every single night. Until they took his tongue for his lies to Yara.
Stop! Papa, stop this!
Na co ja właśnie patrzę?
Who is this guerrilla?
Torturują ją.
Ah, I think we should skip a few steps, Raul.
Mnie.
Dlaczego?
Bo zostałem złapany w cutscence.
Viva Libertad.
The attack. The Hotel Paraiso. Danny was there.
You told me that you hid in the tunnel.
Danny could have killed me. Could have given me to Libertad.
We have no time for lies.
I've stopped running. I've listened. I've learned. I've done everything you have asked. I will be El Presidente. Let Danny go.
I am not a monster, Diego. We will give them a chance.
On trzyma granat. <clears throat> Ja pierdziu. Ja sobie, wiecie, tak chodzę po wyspie, sprawdzam te punkty, gdzie ten typ mi kazał podrzucić te narkolce.
<clears throat> Aż tu nagle wchodzę do jednego budynku, jeszcze strzeliłem sobie w drzwi, tak z dupy po prostu, bo czemu by nie? No ale nic się nie stało, jak strzeliłem w te drzwi. Zgaś ogień! Nawet nie wiem, dokąd mam iść. Dobra, udało się. No już myślałem, że się nie podpaliłem, a tu jednak się podpaliłem.
Shit, Diego.
Ugaś ogień.
Not fucking right.
Dobra, gaś ogień. Czy mi się wydaje, czy ja się cofnąłem? Chyba nie. Zresztą możliwe. Chyba się cofnąłem.
Castillo's a fucking psychopath.
Tak, cofnąłem się przed chwilą. Dobra, tu też dotarł ogień. W tamtą stronę nie ma co iść. Nie mam pojęcia, w którą stronę mam iść. Z tej strony przyszedłem. Przeszedłem przez to dwoje drzwi. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Coś tam wybuchło i mnie wysadziło w powietrze. W piździet poleciałem. No i chodziłem sobie po tej wyspie. Dosłownie otwieram drzwi, dostaję w ryło. Puch. I budzę się w tej celi, no i resztę już widzieliście. Tu nie szedłem. Czyli tu trzeba było iść? No. Chyba nie. Totalnie nic mi to nie dało.
Shit, Diego. Not fucking right.
A, jednak dało. Mam tu iść. What the heck? Nope, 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 nope. No chyba jednak muszę. Ja pinkole, co się tutaj właśnie odjebało. Bo to już po prostu innych słów nie mam. A za tą operację, jak ja podziękuję bardzo Josemu, to mu chyba zęby powyrywam.
Juan, we're burned.
Juan.
Castillo was waiting. He and his fucking general tried to kill me.
Glad you made it. I have to ask.
So I can get you too.
Did you talk, Danny?
Not a fucking word.
Once a guerrilla, always a guerrilla.
The kid, Diego, he saved my life.
What?
Shot Anton's general dead.
Old dog? Binga. This is Good. This is very good. We are playing 4D chess in space now, Danny.
Fuck your 4D chess, Juan. I just got my molars ripped out.
Same thing happened to me back in the Congo. Except I did it to myself. Just chew in the front, like a rabbit.
And Juan, let's leave Clara out of it.
We got burned. That's all she needs to know. Clara's got enough to fucking deal with, let alone you almost getting torn to pieces.
Gracias.
I spacja, żeby się nie zabić na kamykach. Głupio by było, nie? Przeżyć coś takiego, co przeżyliśmy. Jeśli miałem takie dziwne wrażenie, że coś wybuchnie. Więc nie wiem, czy da się jakkolwiek.
Come back! Lorenzo sent me!
Okej. Tym razem
Guerrillas!
jest troszkę lepiej.
Wait!
Tylko myślę, czy to jest najlepszy pomysł trzymać się tak blisko niej. Bo może ja bym obrywał mniej.
Momento! I have a letter!
O, widzicie, teraz na przykład niczym nie oberwałem, jak wyszedłem spokojniej stamtąd.
I have a letter from Lorenzo for you! I'm a guerrilla! I have a letter from Lorenzo for you!
I teraz tu jest jakaś pułapka. O, tu była ta mina, która mnie tyle razy przywaliła.
Give you my fucking letter!
Okej.
Miguelina, I have a letter from Lorenzo for you!
Sama wpadła w swoje pułapki.
Haven't you caused me enough pain already?
Ale czy ona jest porąbana? Ona sama się wysadziła.
Lorenzo? You've changed your hair.
Miguelina?
<gasps> Dobra, jest.
Who are you?
Dobra.
I'm a friend of Lorenzo's.
Jest.
Are you one of his children?
What? No. Look, I have a letter from him.
A letter? Why didn't you just say so?
I did, 3 times.
Lorenzo apologizing? To me? My heart. I can feel it beat again. I'm carried on the wings of butterflies.
Cool. I'm just going to head out.
Shh. I'm reading.
Mogę sobie później. Stupiamy od tej wariatki. Ona jest porąbana. No nie! Tu wszystko wybucha. Przecież ja stąd mam ciężko wyjść, żeby przeżyć.
Lorenzo, I just delivered your letter to Miguelina. You couldn't warn me about all her booby traps?
Dios mío, is she hurt?
I'm fine, thanks for asking. Miguelina's fine too. She's just trapped in the past, like a lot of you legends.
I hope my apology will put her on the path to closure. Now, Danny, please come back. I have another favor that needs favoring.
Okay, Lorenzo.
I have more intel.
No, tu heju. Tak jakby dla mnie minął dzień albo dwa, a dla was prawie nic. Bo łączę odcineczki, tam montuję dla was, także...
Danny, where you at?
Getting close, I think.
So you know, Yelena's the big boss. I'm team captain, and you won't be able to miss Gilberto.
Why? Who's Gilberto?
Only the most fabulous spy in all of Yara. You can't even fart in El Este without Gilberto's network hearing about it.
Spies and hackers. La Moral sounds like the real deal.
We don't fuck around. And if you've never been to Concepcion before, the place has got a curfew. When the sun goes down, soldados come out.
Thanks for the heads up.
Coño, I got a helicopter on my ass. Call me when you get there.
Honron, I'm at Concepcion.
Czekaj, B to było?
How do I find La Moral?
B.
I'll send you a pic. Show no one.
To ja tu byłem nawet.
What are you sending me?
It will help you find the door.
No i dobra.
Don't forget the password and remember, curfew.
I teraz R. No i dobra. Tu są drzwi!
Hi there. Que vuelta.
O skubańce.
Jakie hasło?
Hi.
Hey.
Jakie głupie hasło. O, znaczy głupie, dziwne.
Muerto el perro, se acabó la rabia.
Alfredo, powiem ci, że ostatnio zabiłem twojego imiennika. Nie, przepraszam, Alfonso.
Welcome to El Agujero.
A w sumie niewielka różnica, skoro ty mi grozisz na wstępie.
Try anything, and I'll cut your head off and use it as a football.
Fajne.
Nice to meet you too.
Takie katakumby, nie?
My name's Dani.
Alfredo, down the stairs.
Mam wrażenie, że nadupcają się z Watch Dogsa.
I need 6 volunteers.
I'll talk to my people, honey.
Big Jorge and Ana's gangs are probably on the ship.
You're Yelena?
Mierda. Danny, right? Where's my medicine?
You mean Libertad's meds? I gave them to the legends.
No. You handed it to some retirees shitting their diapers on top of a mountain. What could you possibly want from them?
We need more than bullets and guerrillas to take down Castillo. Like it or not, Yaranos love the legends.
Clara Garcia loves her politics. Good luck getting those abuelos off their asses.
We could use La Moral's help.
You know why Clara never told you about us? Because to her, we're just a bunch of kids playing with guns. She loves to talk about the future. But it's her future, not ours. Clara's just a Castillo who lost his dick.
So you have a better plan for Yara?
Bullets first, politics later.
You said you needed volunteers.
Admiral Benitez got the jump on us a couple of hours ago.
No i widzisz, Moto, i tu zdobyłeś w moich
She's holding my people hostage on a cargo ship.
I'll go.
oczach. Tu zdobyłeś w moich oczach.
Alone? I don't get it.
Dobra, okej, skoro wysłali nam zlecenie, <laughs> naprawdę
Consider us even for the meds.
Save my people and I'll think about it.
nie wiem, strasznie mi to śmierdzi Watch Dogsem Legion. Strasznie mi to miejsce śmierdzi Watch Dogsem. Nie,
If you want a ride to the ship, there's a farmer at Carbonell Farm.
mam zamiar ich zostawić na śmierć, bo jesteś tępą dzidą.
He can take you with his chopper. Just say you're with La Moral. Someone upstairs can tell you how to get there. Better hurry. I don't know how much time we have.
Jesteś tępą dzidą i ktoś, kto ci pokazał, że jesteś tępą dzidą, to się z nim kłócisz.
Are you going to save my people or what?
Spierniczaj.
In a minute.
I guess I'll start working on a plan B, just in case.
Okay.
Dobra. Zaraz się okaże, że ty będziesz szpiegiem.
We just said Libertad is doing the rescue.
For real? Libertad?
O nie, będę musiał za nim jechać na koniu.
No shit. You saving our people, right?
That's the plan.
I know a farmer with a helicopter who can fly you out to the ship. Follow me.
Dobra, koniku, chodź. Jedziemy za tym cymbałem.
Take old Irasol. Be nice to him. Come on.
Vamos. That's a good horse.
Yeah! You're with Libertad?
I am.
I think it would be great if we joined forces.
Yeah?
We've been fighting and we've been winning, but Admiral Benitez will always have more than we do. We kill one soldado today, tomorrow they get replaced with three more.
And when La Moral people die, there's no one replacing them?
Nadie. On top of that, the farmers and the people just trying to survive don't want to fight. We need fresh blood, real fighters.
What about getting the legends to join?
We tried. None of those abuelos want to fight. I heard a lot of them even support Castillo.
You heard wrong.
Well, I don't see any abuelos fighting now.
No, nie do końca.
I'm working on it. So, how do these farmers get a helicopter?
They built it from the parts of ones we shot down.
Znaczy,
Pinga.
These farmers are 100% on our side.
cała sytuacja dla mnie jest mega porąbana.
The other farmers are not?
Some are.
Rolnicy z rozwalonych części helikopterów zbudowali swój
What's going on?
You're with La Moral, right?
helikopter, którym latają i tym helikopterem zawiozą nas na łódź.
Elena called. You want to lift to that boat?
Let's do this.
Get in.
Kumacie, helikopterem zrobionym z rozwalonych części helikopterów wojskowych. Jakim cudem są szyby, wszystko i rolnicy.
My name's Calixto.
Gdzie?
Donnie!
I'm going to be careful and stay low.
Nie, nie, bo ja sobie jadłem sałatkę w międzyczasie spać.
I'll get you as close as I can.
A rodzice robili prażone w ogóle.
Where did you learn how to fly?
I did my basic service as a pilot a couple of years ago. I got kicked out for calling the captain a come mierda.
No to zrobili prażone, możesz sobie zjeść.
<laughs> I was kicked out of the ground forces. Turns out drill sergeants don't like getting punched in the throat.
Good to know. I never seen you before. When did you join La Moral?
Ha!
Wait, I was told you were with La Moral.
I'm doing this rescue as a favor. I'm with Libertad. What can you tell me about La Moral?
You know that village? They call it Maldito.
That the real name?
Yeah. Some Spaniard named it back in 1490, whatever. Couple of months ago, Admiral Benitez decided to make it illegal to go to the water and fish. The people protested. Benitez executed half the town. So what does La Moral do? They tracked and killed every last soldado who did the executing.
Nie wiem.
And I'm not talking about guerrilla ambush jungle shit.
Mi to średnio pasuje.
I'm talking about following them to their homes and slitting their throats while their families slept. Assassin shit. These kids are smart, coordinated, and cold-blooded.
Sounds like it.
That's Shop Pass. We keep tabs on military convoys passing through there and report them to La Moral.
Seems like they run a tight operation.
These kids are on the ball. Yelena is more organized than the military.
Nie wiem, nie przypomina mi to jakiejś pozytywnej akcji.
La Moral's got our back. When Admiral Benitez started getting rough with our families, La Moral got rough back. Killed any soldado who dared to step foot on our lands. Pretty soon, they stopped coming.
Git. Dla mnie gites. Nie musiał się zbliżać bardziej. Jakby mi się udało tylko wylądować jak najwyżej.
That's the ship. I can't get you any closer.
Git.
This is great! Gracias, mi amigo!
I teraz takie całą broń zabrali ci. Nie masz żadnej broni. Albo okradli cię z amunicji, nie? Czemu to się nie zepsuło? No. Ciekawe, czemu pierwszy strzał nie zadziałał. Czyżbym miał aż takiego pecha, że nie trafiłem w ogóle w ten? W elementy tego? Co tam? Co? Okej. Okay. Dobra. Czyścimy statek. Czyścimy stateczek. No ktoś tam jest. No co ty nie powiesz? Nawet trupy tu ci leżą. Dobra. Ktoś tam jest, ale tu nikogo nie ma.
Someone's out there.
Trafiłem w barierkę akurat. Nasze wrażenie, jakby ktoś był za mną. Cały czas. Po minimapie.
Should kill the alarm.
Jakby ktoś był tu. A może on jest tu cały czas?
Sobre estos traidores. Kill them! Moving!
Kutwa mać. Szlak! No i włączył alarm. Jaki tępy dziad. W sumie mógłbym cię ocalić, tylko...
They have our people tied up near the front of the boat.
Mam nadzieję, że mi pomożesz tak w sumie. Fajnie by było. Nie obraziłbym się.
Gracias. De nada.
Chyba się już nie będziemy pinkolić, nie?
Think I lost.
Już chyba nie będziemy się w ogóle z nimi cackać. Został tu ktokolwiek? Uratuj zakładników. A, bo moim questem w sumie nie było wybić wszystkich przeciwników tutaj, tylko uratować zakładników. Do kontenera nad dziurą. Czyli, że co, że tam? Że tu? Nie do końca kumać czacze. Użyj kotwiczki, dobra.
You got it.
Jedziemy w dół.
Problema.
Aha, że tam! Dobra. Czyli muszę znaleźć sterownik do kontenera. To będzie tu. Opuszczamy ich na dół. Siema, siema.
Yelena, I'm on the ship. I freed as many as I could.
Hang tight. I am sending boats and backup.
Gracias.
This is Admiral Benitez. To the fake Yaran terroristas, I have you right where I want you. At this very minute, military forces are heading to your position. I recommend laying down your weapons and taking one last look at a nation that does not want you.
Nie ma tych prażonych, czy co?
Instead of peacefully serving Yara as outcasts, you will die. Right here. Right now.
Co? Nie mam pojęcia.
A to możliwe, że nie są jeszcze. Dobra, co ja mam zrobić? Broń partyzantów.
Bullseye!
Okej, to mi się raczej nie uda. Ojoj. Potrzebuję amunicji.
Where are those boats, Yelena?
They're waiting for you to clear the air.
Can somebody tell those planes to hold still?
Nie wiem, z której strony. Okej, dobra, łodzie są.
Reinforcements are on their way, Libertad.
A tu cały czas był helikopter, nie? I nikt go nie wziął.
Coño, I should have called earlier.
The boat should be there any minute. Keep it up.
Okej. Powinniśmy użyć łodzi. No to użyjmy łodzi. Płyniesz prosto, skręcasz na bok. Weź się, typie, zastanów. Broń mi się chyba troszkę przegrzała. No i quest zakończony. Prawie. Tu jest chyba wróg. To są chyba wrogowie. Chyba wszyscy tutaj są wrogami. Dobra. Tego z wody zestrzelimy. Dobra. Ja na spokojnie potrafię bardzo dobrze strzelać, ale jak nie strzelam na spokojnie, to strzelam tragicznie. Fajnie, 9 naboi gość przeładowywał po jednym naboju. 10-nabojowy magazynek, on 9 naboi przeładowuje po jednym. Dobra, zastrzelony w plecy. Chyba wszyscy wybici. W sumie ja zabiłem tylko 3.
Nobody can stop La Moral! Nadie! That was fucking intense!
Okej, ale to już się będziemy bawić w kolejnym odcinku. Tymczasem ja sobie kontynuuję streamka, siedzę z chłopaczkami, no i chłopakami i będziemy cisnąć dalej z fabułą gry.
Elena, it's done. Your people are safe. We even for the supplies? Need me for anything else?
Ale czy jakoś się ma i żegnam, bo akurat takie plany, że nie posiedzę.
She's getting real.